Jest piątek, czwartego marca. Klaudia Syrek, witam i zapraszam na Telefakty. Sprawa Krzysztofa Hapczyna dalej w toku. Regionalne targi pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Mamy największą liczbę wystawców, ponad stu.
Dzień patrona w liceum numer dwa.
Zgodził się przekazać szkole ten dar wspaniałych swoich grafik.
Telefakty rozpoczynamy od nowej informacji w głośnej sprawie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Ostrowcu. Wojewoda Świętokrzyski wezwała Zarząd Powiatu Ostrowieckiego do unieważnienia trzech uchwał powołujących na stanowisko nowego dyrektora.
dwudziestego siódmego marca dwa tysiące piętnastego roku ze stanowiska dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego odwołano Krzysztofa Hapczyna. Sprawa trafiła do sądu. Ostatnia decyzja Sądu Pracy w Starachowicach jest korzystna dla byłego dyrektora. Obecnie, jak czytamy w oświadczeniu zamieszczonym na stronie internetowej starostwa, odnosząc się do sprawy byłego dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, pana Krzysztofa Hapczyna, informujemy, iż w chwili obecnej świadczy on pracę jako nauczyciel-wychowawca w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Ostrowcu Świętokrzyskim. W postępowaniu przed Sądem Powszechnym Wydział Pracy w zakresie obejmującym prawa pracownicze wydano wyrok w pierwszej instancji, który nie uwzględnia przywrócenia do pracy na stanowisko dyrektora. Ze strony powiatu będzie składana apelacja w zakresie wysokości zasądzonego odszkodowania. Pismem z dnia dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku wojewoda świętokrzyski wystosował wezwanie do usunięcia istniejącej niezgodności z prawem i uchylenia wyżej wymienionych uchwał, określając termin do dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku. Redakcja Lokalna T V zwróciła się do wojewody świętokrzyskiego z prośbą o wyjaśnienie istniejących niezgodności z prawem i komentarz do podjętych przez wojewodę działań. W odpowiedzi czytamy. W przypadku uchwał Zarządu Powiatu Ostrowieckiego w sprawie ogłoszenia konkursu na stanowisko dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Ostrowcu Świętokrzyskim, zatwierdzenia konkursu na stanowisko dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego oraz powierzenia stanowiska dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego wojewoda świętokrzyski nie stwierdził w terminie ustawowym, to jest trzydziestu dni od ich otrzymania ich nieważności.
Stało się tak, ponieważ rozstrzygnięcie nadzorcze dotyczące stwierdzenia nieważności uchwały odwołującej dyrektora zostało zaskarżone do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Odrzucenie skargi przez Wojewódzki Sąd Administracyjny na rozstrzygnięcie nadzorcze dotyczące odwołania dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dopiero spowodowało, że uchwały te stały się sprzeczne z prawem. Dlatego też przed wystąpieniem ze skargą do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego o stwierdzenie nieważności tych uchwał wojewoda świętokrzyski wyznaczył termin do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku na ich uchylenie przez Zarząd Powiatu Ostrowieckiego. Jeżeli w tym terminie uchwały nie zostaną uchylone, to sprawa zostanie skierowana na drogę postępowania sądowo-administracyjnego. Obecnie funkcję dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Ostrowcu Świętokrzyskim przy ulicy Gulińskiego pełni Andrzej Skrzypczak, wyłoniony w drodze przeprowadzonego konkursu.
Czy Ostrowiec Świętokrzyski ma szansę stać się zapleczem treningowym dla najlepszych sportowców? Okazuje się, że to nie żart i Ostrowiec ma na to szansę, a nawet całkiem spore. Wystarczy tylko niewielka inwestycja, a mianowicie balon. O jaki balon chodzi? O tym Michał Mendak.
Ostrowiec Świętokrzyski miastem przyjaznym sportowcom. W dalszym ciągu są w mieście ludzie chcący kontynuować ten sposób promocji i rozwoju miasta.
W związku z licznymi rozmowami z przedstawicielami sportu zwracam się z prośbą o możliwość przeanalizowania pod kątem finansowym, jak również funkcjonalnym przykrycia jednego z boisk piłkarskim balonem używanym.
Radny Kamil Kutryba wskazuje szereg korzyści wynikających z podobnej inwestycji, zwłaszcza że miasto jest już odpowiednio przygotowane pod kątem obsługi sportowców.
Powyższa inwestycja może sprawić, że Ostrowiec Świętokrzyski stanie się jednym z liczących się ośrodków sportowych w Polsce. Jako miasto posiadamy praktycznie wszystkie cechy, żeby przyjeżdżały kluby sportowe z całej Polski. A powyższa inwestycja sprawi, że staniemy się bardziej rozpoznawalni i zauważalni.
Zdaniem Kamila Kutryby z zakupem należy się spieszyć, zwłaszcza że skorzysta na tym nie tylko gmina, ale też mieszkańcy i przedsiębiorcy.
Jest to idealny moment, ponieważ na chwilę obecną podobnych balonów nie ma ani w Kielcach, ani w Radomiu czy też Lublinie, nawet w pobliżu stu sześćdziesięciu kilometrów. Czyli liczba potencjalnych klubów chcących spędzać obozy treningowe w naszym mieście jest duża. Dodatkowym argumentem jest fakt, iż dla wszystkich dziedzin i grup sportowych w naszym mieście powstanie nowy obiekt, w którym bez względu na pogodę będą mogli trenować.
Koszt zakupu waha się od pięćdziesięciu do stu tysięcy złotych, przy czym możliwe są różne konfiguracje umożliwiające prowadzenie treningów dla kilku grup jednocześnie. Prezydent Jarosław Górczyński propozycją radnego jest zainteresowany.
Co do Przykrycia któregoś z boisk balonem ogrzewanym, to jest, myślę, taka pilotażowa propozycja. Faktem jest, że w najbliższej okolicy nie mamy takich możliwości i to w połączeniu z bazą rekreacyjno-sportową w naszym mieście stanowiłoby takie uzupełnienie, główne uzupełnienie kompleksowe i uważam, że pochylimy się nad tym tematem.
Zakup balonu umożliwiłby sportowcom trenowanie w Ostrowcu Świętokrzyskim. Do miasta mogłyby przyjeżdżać prawdziwe gwiazdy sportu.
Ponad stu wystawców i około tysiąc trzysta ofert pracy. Tak w liczbach wyglądały regionalne targi pracy, które dziś odbyły się w Ostrowcu Świętokrzyskim.
W tym roku to Ostrowiec Świętokrzyski stał się gospodarzem regionalnych targów pracy. Targi zorganizowane zostały przez Wojewódzki Urząd Pracy w Kielcach oraz Powiatowy Urząd Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim przy współpracy z urzędami w Opatowie, Sandomierzu, Skarżysku Kamiennej i Starachowicach.
Nie było żadnego problemu, by w tym teamie spotkać się, porozmawiać, spróbować właśnie stworzyć tą imprezę. To po raz piąty ją tworzymy w regionie w ogóle, po, po raz pierwszy w Ostrowcu Świętokrzyskim, natomiast po raz piąty w regionie. I zawsze spotykamy się z dobrym odbiorem naszych kolegów z powiatowych urzędów pracy.
Dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Kielcach podkreśla, że to wydarzenie, które skupia pracodawców z całego regionu, ma za zadanie zmianę podejścia bezrobotnych do poszukiwania pracy, aby ci stali się bardziej otwarci na oferty, które może nie zawsze pojawiają się w mieście, w którym dana osoba mieszka.
Jak patrzymy na Zachód, który tak podnosimy do, w rankingach do piedestału, chociażby rynek pracy angielski, to widzimy, że pracownicy dojeżdżają do pracy pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów i dla nich to nie stwarza żadnego problemu.
W związku z szeroko nakreślonymi celami część wystawiennicza targów podzielona została na trzy strefy.
Strefa przedsiębiorczości, strefa edukacji i zatrudnienia. W każdej z tych stref wystawiają się inni oferenci swoich usług.
Reprezentujemy strefę edukacji, mamy do zaoferowania różnego rodzaju kursy specjalistyczne, studia podyplomowe, naszą ofertę edukacyjną, która, jak wierzymy, w efekcie może sprzyjać pozyskaniu, uzyskaniu pracy przez dzisiejszych bezrobotnych.
W tym momencie mamy bardzo wiele wolnych wakatów i wiele otwartych rekrutacji. Natomiast dzisiaj przede wszystkim zależy nam na takich stanowiskach, gdzie potrzebne są pewne uprawnienia. Na przykład poszukujemy operatorów, ślusarzy, Remontowych, kierowców suwnic. Dlatego nastawieni jesteśmy dzisiaj na, na takie właśnie osoby.
Organizatorzy regionalnych targów pracy nie kryli zadowolenia zarówno z liczby wystawców, jak i osób, które na targi przybyły.
Możemy śmiało powiedzieć, że spośród tych targów regionalnych, które do tej pory odbyły się w naszej części województwa, te są y, największe. Mamy największą liczbę wystawców, ponad stu, ponad tysiąc czterysta ofert pracy. No, w ciągu jednego dnia jest to naprawdę ogromna ilość zaoferowanych stanowisk dla osób bezrobotnych.
A osobom bezrobotnym taki sposób poszukiwania pracy przypadł do gustu.
Bardzo fajnie jest to zorganizowane, dużo można się dowiedzieć, osoby są bardzo kompetentne, udzielenie informacji, gdzie złożyć jakie dokumenty, bardzo przystępnie.
No lepiej jest przyjść tu i sprawdzić się w każdym z kolei, z każdej kolei propozycji, niż chodzić gdzieś po całym mieście i szukać, prawda? No dla niektórych to jest na pewno lepsza, lepsza sprawa.
Coś na, na pewno fajnego takiego, co z, skłania, żeby się zainteresować, przyjść, porozmawiać z pracodawcami i tak dalej. Być może jakieś dla siebie korzystne oferty można, będzie można znaleźć.
Osoby bezrobotne kolejną okazję do zapoznania się z ofertami pracy będą miały również w kwietniu. Wtedy to w Sandomierzu i Włoszczowie zorganizowane zostaną podobne wydarzenia.
Dzień swojego patrona, jak co roku czwartego marca, obchodzili dziś uczniowie liceum numer dwa w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jak co roku tradycyjnie już odbył się tu konkurs historyczny.
Może by tak być, może tak.
Brawa towarzyszyły symbolicznemu otwarciu stałej ekspozycji w liceum numer dwa imienia Joachima Chreptowicza w Ostrowcu.
Dzisiejsza uroczystość rozpocznie się za moment od uroczystego odsłonięcia galerii obrazów pana Tadeusza Kurka, który, jak Państwo za chwilę usłyszą, zgodził się przekazać szkole ten dar wspaniałych swoich grafik przedstawiających bohaterów ziemi świętokrzyskiej.
Wystawa Tadeusza Kurka przedstawiająca sylwetki żołnierzy Armii Krajowej, między innymi Jana Piwnika Ponurego, odwiedziła już podziemia w Szewnie oraz szkoły w Ostrowcu. Teraz na stałe zagości w budynku Chreptowicza.
Ta część dwudziestu dziewięciu portretów, które przekazałem i wybrałem specjalnie, wśród nich jest wielu nauczycieli, wybrałem dla tej szkoły, z którą byłem związany przez wiele lat, ponad trzydzieści lat pracowałem z kilkoma dyrektorami.
Otwarcie ekspozycji było jednym z elementów uroczystych obchodów Dnia Patrona, który co roku czwartego marca w dniu rocznicy śmierci Chreptowicza świętuje Liceum Ogólnokształcące numer dwa. Tradycyjnie już, bo po raz siódmy z tej okazji w szkole odbył się konkurs historyczny.
W tym roku tematem wiodącym konkursu jest Polska pod rządami pierwszych Piastów, co oczywiście ma związek Z tysiąc pięćdziesiątą rocznicą przyjęcia chrztu przez Mieszka, przez Mieszka Pierwszego.
Na temat chrztu Polski swój wykład wygłosiła doktor Sylwia Konarska-Zimnicka z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. W konkursie historycznym co roku znajdują się również pytania dotyczące postaci patrona szkoły. Konkurs skierowany jest do uczniów gimnazjów. W tym roku udział w nim wzięło trzydzieści pięć osób.
Traktujemy ten konkurs jako taką formę popularyzacji historii. Staramy się w ten sposób zachęcić uczniów do poznawania historii oraz oczywiście próbujemy zachęcić również do zainteresowania się historią życia, działalności naszego, naszego patrona.
Dyrektor placówki Sławomir Miszczuk podkreślał, jak ważne w działalności szkoły jest wychowanie patriotyczne.
Realizujemy to wychowanie patriotyczne nie tylko poprzez dzisiejsze święto, dzisiejszą rocznicę, ale również w codziennym życiu. Wystarczy przejść po naszej studwuletniej szkole, żeby zobaczyć, że te akcenty a patriotyczne są obecne cały czas w naszej szkole.
Joachim Chreptowicz jest patronem liceum numer dwa od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, zaś od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w placówce co roku odbywają się uroczyste obchody z okazji Dnia Patrona. Na dziś to wszystko. Ja dziękuję za uwagę. Za chwilę na naszej antenie regionalna prognoza pogody. Życzę Państwu spokojnego weekendu i do zobaczenia.